Mam marzenie, aby ze spokojem patrzeć w przyszłość, robić to, co lubię, być tym, kim chcę. Liceum to jeden z naszych najważniejszych, pierwszych wyborów w życiu. To tutaj nasze marzenia, nasza przyszłość dostają skrzydeł. Jesteś w dobrym miejscu, żeby to osiągnąć. Oceniaj ludzi według ich serca. Uwierz w miłość od pierwszego wejrzenia. Nigdy nie śmiej się z cudzych marzeń, a przede wszystkim ze swoich. Bądź dla siebie dobry. Znajdź przyjaźń na całe życie. Bądź wytrwały. Mierz wysoko. Bądź poza schematami i bądź sobą. Wierzę, że jestem w dobrym miejscu i mogę to osiągnąć. To tutaj mogę odkrywać, jak wygląda nasz świat i z czego jest złożony. Poznawać wrażliwość naszego ekosystemu. Patrzeć na to, co nas otacza. Podobno każdego z nas dzieli tylko sześć kontaktów od dobrowolnie wybranej osoby na świecie. Język obcy jest obcy tylko w nazwie. Tutaj nie jestem sama. To tutaj uczymy się, jak nazywać uczucia, je przeżywać. Możemy zaszyć się w naszym szkolnym teatrze i zastanawiać się, jak mógłby wyglądać świat. Klasa psychologiczna pozwala nam zgłębić wiedzę o człowieku, o naszych myślach, uczuciach i zachowaniach. Wiem, że to zawód przyszłości. Psycholodzy są potrzebni jak nigdy wcześniej. Ta klasa to ogromna szansa na lepszy start. Mówi się, że dzieci rodzą się ze skrzydłami, a nauczyciele pomagają im je rozwinąć. I wierzę, że tak właśnie jest. Piątka uczy wykorzystywać potencjał, uczy myśleć, tworzyć i zmieniać. Tworzymy wyjątkową społeczność, która chce iść za marzeniem. I znowu iść za marzeniem. I tak zawsze. Aż do końca.